Dawaj, Vertez,
Dawaj!
Nie, nie, nie
we dwójkę.
Dawaj!
ciągnij mnie, ja zostaję, nie chcę, puść, puść mnie!
Dawaj!
Idź, idź, bo będę cię okładać, nie, nie!
To jest jedyne wyjście z tego miejsca, chodź! Tak!
O, trzymaj mnie,
O nie!
Puść się!
trzymaj mnie!
Trzymam cię, trzymam cię! Żartowałem!
Cześć, to Madzia, ze mną jest Purpose.
Dzień dobry.
I jest Vertez.
Siemanko, cześć, cześć!
I my jesteśmy w grze Human Fall Flat. I jest wesoło, bardzo. No.
Madzia, pociągnij
Tak,
Nie, nie,
mnie za ogonek.
<laughs> bardzo.
już, to już było, zostaw to!
Madzia, pociągnij mnie za ogonek.
Nie, nie chcę twoich ogonek, puść, to już było, to już było!
Dawaj, dawaj, dawaj! Lecimy!
I puść mnie! Nie, nie,
Nie ma, nie ma!
Podskakuj, dużo spacji, dużo spacji!
zostaw moje biodra, zostaw moje biodra!
Uda nam się, uda nam się, dawaj!
<laughs> Dawaj, dawaj, jest!
Jest!
Jesteście niemożliwi.
Kto mnie pociągnie za ogonek?
I znowu spadłam!
Vertez, pociągnij mnie za ogonek.
O.
Okej, czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie ty masz? A no masz ogonek tam z tyłu.
<laughs> Jezus. Dobra, sorry, sorry, sorry. Żarty podstawówka odstawmy na bok, no.
Dobrze. Panowie, odpalcie filmik, żebyśmy wiedzieli, co my tu mamy robić. No, obaj tu!
Wypadł za mapę, <laughs> wypadł za mapę!
Masz, już nie wypadł za ty, dawaj.
Mamy trzymać.
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight.
No, trzymam, trzymam.
Bartek jak pilny widz.
Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes.
W pierwszym rzędzie.
Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
Nie da się wspinać.
If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
<laughs> Jeszcze Purpose złapy ten, Verteza za rączkę, zrobimy kółeczko.
<laughs> Czekaj, to muszę prawą Czekaj, czekaj, muszę ciebie prawym.
Tutaj, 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 tutaj.
Czekaj, bo ja tu... Dobra, o, tutaj... No Vertez, daj się złapać.
O, no dawaj tą
O.
No, próbuję, próbuję.
rączkę. Czekaj.
O, mamy, mamy!
<laughs> Prawie.
Mamy to!
<laughs> I hopsia, hopsia teraz, hopsia. <laughs> Ale fajnie wami częsą. <laughs> Podoba mi się ta gra.
O, patrz jak ci robię, patrz jak ci robię!
Vertez, zostaw ty moje
Dobra, ja już od was, panowie, idę. Dobra, bo my tutaj zostaniemy na
O,
Chrzanić instrukcję.
cały odcinek. Tak, propos organizacji, odcinki w środę o godzinie 15. No, kupa śmiechu, proszę nie jeść podczas odcinków, proszę nie pić.
Kupa to jest dobre słowo.
Vertez pił, jak widać, nie może po schodach wejść.
a kurde, to jest wyzwanie.
Czekaj, bo ja muszę tu pusznąć. O, puszłem.
O,
<laughs>
Dobry.
naciśnij każdy, który zobaczysz, dobrze. Weszłam, dzień dobry.
Profesjonalny gracz.
O, patrzcie, mamy filmik. Chodź, Vertez, my oglądamy teraz.
To wy oglądajcie. A, tutaj się musimy połączyć w grupę.
O.
Patrz na moją rękę, patrz na moją rękę.
As you may have noticed, you'll reach for things that you're looking at.
If you can't grab something or push a button,
Ej, słuchajcie, she's my cherry pie. <laughs> No, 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 no.
OMG.
to look up and grab something that is high.
O, zaraz będziesz tam na górze się wieszał chyba w te belki.
And you will have to bend over to reach something that is on the floor.
Dobra, a jak to się robi?
Don't worry, this is a safe place.
<laughs> Co ten gość robi?
Dobra, tyle z filmu. O, tam mamy przyciski dalej, dobra, ale czekajcie, to jeszcze
Uuu.
Piski.
na dół coś jest. Jest tam coś? Nie, nie ma.
Na dół to możemy cię zaraz zrzucić, jeżeli masz ochotę.
Bo ta seria szybciej się skończy niż się zaczęła.
You will reach high and bend over.
O, tu musieliśmy współpracę tutaj taką uskutecznić.
Go.
Kolab.
Cooperation.
O, patrz, Madzia sika do
O!
O!
basenika.
A miałam mówić, że to ty, Purpose, bo ogonkiem z nie z tej strony. Ale słabo nasikałeś, tam nic nie ma.
<laughs> No to bo to czeka na ciebie.
Czekaj, ja tam wejdę. Czekaj, czekaj. Da się tu wejść? Kurwa.
Dawaj, dawaj mu na łeb.
Jak ja chcę z tamtej strony wejść. Nie dam rady tędy. Włazicie.
<laughs> Dawaj po mnie.
Wepchnij go!
Skacz po mnie. Skaczcie po mnie.
Można pod spód wejść.
Parkour!
No brawo, piękny parkour.
To nie Minecraft.
To nie.
<laughs> Nie da się skoczyć mu na główkę i sikać z niego.
No kurde.
O, Purpose, ty masz ogonek, ja zobaczyłam, że ja mam tam z tyłu kokardkę.
O, no to widzisz, mamy coś wspólnego. <laughs>
No Vertez nic nie ma. Vertez ma włosy.
Klikaj, Madzia, teraz twoja kolej.
No to zejdź mi z drogi.
Ja bym coś powiedział, ale nie wiem, jak tam z Family Friendly stoimy <laughs> jeszcze.
Ops!
Mamy dobrze stać z tym, wiesz?
To chyba, nie wiem, czy tu mieliśmy spaść. O, skok wiary.
Tak, skok wiary.
Tak. O, pociąg!
I believe I can fly.
Ciufcia!
O.
Ciufciu!
Ale pojechał. Panie, za dużo węgla tam wrzucił.
O, patrzcie, ciapąg z kolomokotywą. Czekaj, bo wiecie co? Bo ja tu widzę...
Tak, otwórz mi to, ja tam chcę.
Jakieś drzwi tu widzę.
O, dzień dobry.
Dobra.
Ja chcę zrzucić ten kosz na śmieci.
Mamy ławkę.
Nie zrzucę go, bo ktoś w głowę oberwie.
<laughs> No!
To ja mogę... A...
<laughs> O, wow!
Ej, zablokowałem się! Zablokowałem się, zgliczowałem grę.
Co wy tam już robicie beze mnie?
O, jestem! Dobra, dobra.
<laughs> Już idziemy, już.
Ja to trudne rzeczy robię, a wy się zabawiacie tam.
Już grzecznie idziemy, Madzia, sorry. <laughs>
No tam chyba trzeba wyjść, nie?
Ja bym popchnął tą ciuchcię, mówię ci. Patrz, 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 patrz.
Nie? No ja ją wyciągnęłam, żebyś ty ją wsadzał.
Aha, dobra. No bo tak od tego właśnie są mężczyźni, no.
<laughs> Serio?
W sensie, żeby psuć!
No psuć to pierwsze!
A nie żeby wsadzać.
Dlaczego mężczyźni, myślisz, szybciej umierają od kobiet?
<laughs> Nie wiem.
Czekaj, dobra, bo tutaj trzeba przeliść.
Nieśmiertelna ławka.
Oj, chyba spadłem. <laughs>
Pa, pa!
<laughs> Paka na głowę!
A spadniesz znowu w normalne miejsce? Aha, tak. <laughs> Trzeba to przesunąć.
Ja dam radę, dam radę.
Ej, ja już wiem, ja jestem świnka Peppa. Bo nie mogłem się...
Ty to jesteś Pepo Pingwin.
Peppa Pingwin?
No bo masz nogi pingwina, tak?
<laughs> Będę pchał.
Już, już zepsułeś, wystarczy.
Niesamowity kolab pingwinów z Madagaskaru z Pepą.
O, żebyś wiedział.
Wait, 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 wait.
<laughs>
Wait, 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 bo muszę nadrobić.
O,
Dobra,
Bo mi
skoczyłem w końcu do...
panowie, tam trzeba chyba wejść.
odjechała ta.
Niektóry wlezie na to czerwone.
Okej.
Jak
No, ty mogłeś zostać w tej miedniczce swojej.
Vertez, chodź na czerwone.
Idę, idę. Idę.
Jesteś tam?
Trochę ciężko po wczorajszym, ale idę.
<laughs>
Dawaj.
Najlepsze jest to, jak ty się bujasz tam. Właśnie tam i naciskaj.
Vertez, ale to po jutrzejszym, a nie po <laughs> wczorajszym.
Nie, po jutrzejszym. Dobra, ja tu mam drzwi już otwarte.
A po pojutrzejszym.
Zapraszam.
A którędy?
No, do... Aha, no właśnie, ty. Hello. Aha, teraz...
Wiecie co, może to jest droga, ja coś znajdę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, teraz muszę przesunąć z powrotem.
Myk.
No daj.
Mogę tam wsadzić Madzia, ale... No i nie wiem...
Czy ja wam zrzucę coś, żebyście się wspięli?
Dobra, ja już jestem. Weź tak troszeczkę, tylko pociągnij, a sobie zostaw tak 2 centymetry, to
Albo i nie.
Poczekaj, bo coś tam Vertez mówi, że zrzuci.
uskoczysz. Bombę! Ja bym nie ufała mu.
No jakby... No klocka mogę <laughs> zrzucić.
Ej, zostaw tą ławkę, daj ten, podsuń mnie kawałek.
<laughs> Dobra, już.
Mówię, tak o do centymetra tutaj, żeby tylko było na ten róg i ja se przeskoczę.
Proszę na mnie nie krzyczeć, ja się sobie
No, a ci
Dobra,
zamknę.
przeskoczyłam.
jestem nad wami, nie mam czego zrzucić, także kmincie.
No, kminimy, kminimy.
<laughs> A co ty masz w kolejnym pokoju w ogóle?
Pociągi.
<laughs> Dalej.
O, ja przeskoczyłem.
No bo ty jesteś pingwin, to zwierzęta prawie skoczne.
Pingwin, skoczne. Ty widziałaś, jak to <clears throat> Przepraszam, chciałem powiedzieć tup, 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 tup robi. <laughs>
Tak, tak, widziałam, oglądałam pingwiny z Madagaskaru.
No, to...
Ja tam plan Kowalskiego znam.
<laughs> Tu by się akurat przydał Rico, żeby wyrzucił jakiś
Dobra.
O, tak,
Ej, musimy ciuchcie
stołeczek.
zżygał coś.
przepchać.
Dalej.
Dawajcie. Nie, bo to jest już ciężki towar.
A, już ci Purpose, chodź, nie robię
Już
Duży, dawaj!
jeden!
idę, idę do was. Idę, patrzcie, teraz będę pchał.
A potem się dziwisz, że rodzina ci mówi, że nie pracujesz i nic nie robisz.
A w którą stronę?
Ej, my pchamy się, ciągniemy w
No właśnie,
Do tyłu.
końcu.
ciągniemy, no. No nie,
Dobra, nie działa.
No to chyba nie.
Okej.
to nie w tenże sposób.
No ale gdzie? A bo my mamy tam... A gdzie? Tam?
A, bo to jest widełko. Ej, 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 widełko tu jest.
Właśnie. Dawaj, trzeba obejrzeć.
Widełko jest.
Daj to. O.
Hold...
Złap się kolumny idąc po platformie.
The fuck? To znowu she's my cherry pie? Aha, bo można, patrz, pa, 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 jakie cwane. Chwytasz się kolumny i wtedy sobie możesz przesuwać, chyba. Nie.
A.
Nie.
Dziwne.
Nie?
Nope.
Ale tak, o to chodzi. Czekaj.
Może za dużo nas do pieczenia chleba.
No to co, znowu jeden tylko?
Nie, nie, nie.
O, ja już idę, patrz, idę. Jedno. O, bo nie w tą stronę!
Nie w tę stronę, Marcin!
Czegoś ty mnie powiesił.
<laughs>
Dobra, idę se stąd. A ty czekaj.
Myk.
O, jest, jest, jest.
A ja wam pomogę na dole.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój.
O!
Ale nie, Madzia, ty też musisz tu wejść.
Ojej, ja chciałam tak wam pomóc bardzo.
Chodź. Nie, nie.
Inaczej.
Ale co nam to daje w zasadzie? Aha, musimy tam wtedy...
Patrz.
No to, że pójdziesz na tamten, a potem z trzeciego pójdziesz na nie trzeci.
Dobra. Madzia, wskakuj.
Nie wejdziesz, nie wejdziesz.
No czekaj, bo... Tędy nie wejdę, tędy spróbuję.
<laughs>
O.
O, jest.
O, dobra.
I teraz przesuwamy.
Okej. Dobrze, dobrze. <laughs> Robimy to.
Purpose, dobrze to robisz, dobrze to robisz!
Tak jest. Jestem waszą...
Jeche!
No nieważne kim. Tu w ogóle można tu przeklinać, czy nie można tu przeklinać?
Nie wolno, u mnie nie wolno nigdy na kanale przeklinać.
Dobrze. Tylko szybko, tak?
W ogóle.
Aj, no co?
Pop!
O, widzisz, już cię pokarało za twoje przeklinania.
Ale ja jeszcze nie przekląłem.
Ale już pomyślałeś! No, karma!
No to prawda, że pomyślałem. Dobra, ja muszę znaleźć teraz drogę, ten no way home.
Nie, musisz od nowa tak <laughs> przejść tutaj.
No weź to włączę. <laughs>
Ja se nie dam... Ja se nie dam rady?
My chyba wygraliśmy już, wiesz? Chodź.
Dobra, bo tu już impreza na balkonie jest.
<laughs> No.
Kurna, to tylko dzięki mojemu poświęceniu. Dobra, czekajcie, teraz dam radę tu skoczyć, mówię wam.
O, jak tak macham, to prawie ten, jak włosami by się machało.
Tak, tak machasz.
<laughs> Myszką głową, wtedy mi się macha.
A. <laughs>
Ty to fajnie pewnie widzisz. Tak, ty to lepiej widzisz, bo moja perspektywa
O, o, o.
Czemu?
nie jest fajna.
Jest, jestem. Teraz na drugą
Chodź.
Okej, okej.
stronę, tak?
Idziesz?
Dawaj, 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 dawaj. O, dobrze, dobrze.
Okej.
Parkour, dawaj, dawaj.
Op!
Leci, dobrze.
Ja to kurde sam to zrobiłem, a nie tam we trójkę.
<laughs>
To się nazywa klasa sama w sobie, no.
A to trzeba było spaść?
Pierwsza klasa podstawówki.
Nie! Tak.
Tak.
<laughs> Dobra, jesteśmy.
Puf, puf. O. Tu już puf, puf mamy robić w tej grze.
Ej. A to jedna osoba wystarczy.
No.
O, to nie musieliśmy czekać.
To po co my na ciebie czekaliśmy?
A ja?
O!
<laughs>
Nie, to seria się szybciej skończy niż ty zaczęła.
Otwórz, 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 ja mam pomysł, tam trzeba pudełko dać.
Utknęło. Tak, to trzeba pudełko dać.
No co ty nie powiesz?
A, no to nie pomagam, dobra.
No. <laughs> To można szybciej biegać, tylko zawsze się tak dreptusia.
Chyba zawsze... Czekaj, o,
No, no możesz ze mnie wyjść.
to wy sobie tam... Aha, no w sumie można na to położyć też, prawda? No, to tak jest ten, mensa.
No.
O, będziemy się...
Klasyczne zagranie z gier.
Czekajcie, windę się będziemy bawić.
Aha.
Będziemy.
Dobrze, że nie w windykację.
Ja się tak nie bawię.
Myk!
Dobrze, nie klikajcie, nie klikajcie.
No weź tą ściągnij tą windę.
No kliknij!
No ale... Aha, że to trzeba ściągnąć. A, dobra, to...
No, a jak inaczej?
Dobra, ja myślałem, że to już tam, bo to wiecie, myślałem, że to jest wielopoziomowa, taka
Nie, nie,
Ja też
japońska.
nie.
jadę, ja też jadę.
Myk. A po co my tu wszyscy?
To wszyscy jedziemy? Dla atrakcji. <laughs>
<laughs> No i co teraz?
Jak w filmach, lewo, prawo, dawaj, cię wrzucę.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, patrzę, którędy spadniecie.
Wiesz co?
A!
To nie ma sensu. <laughs>
<laughs> Kurde, końcówką ja się pazurkami już trzymałem.
Indiana Jones, dawaj! Nie, co ty zrobiłeś? Ja lecę, myk.
Co ja zrobiłem, tak? Teraz to, co ja zrobiłem.
Nie wiem.
No, macie już otwarte, gotowe, chodźcie.
No na gotowca przyszli, dobra.
Dziękuję. Oho, pudełko na dole, dobra.
To znowu windą, a potem pociągiem.
Znaczy wiecie co, no generalnie mogę was zostawić po prostu w ten sposób, nie?
Ale w sumie to już będzie chyba koniec mapy, zaraz zobaczymy.
Po co to komu? Mik.
Dobra, idziemy na windzie. Mama Wandzia jedzie windzią.
A to jednak robimy jak należy.
Van Division?
Tak, tak,
A, spadło.
Myk.
tak.
Kurwa.
To trzeba przesunąć, to też trzeba przesunąć.
To jest bardzo nieobrotne, panie, wiesz?
Tak, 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 tylko się zablokowałem.
Daj, daj, ja pomogę, chodź.
A gdzie? Halo.
Ciągniem. O, u góry trzeba bardziej złapać, żeby to pociągło.
Kurwa.
O, dawaj, o, widzisz.
O, myk.
Poszło.
Proszę kliknąć przycisk.
Czekaj, czekaj!
Czy ta winda jedzie w górę?
On jest...
A gdzie moja? W bok!
Tak, już jedzie.
<laughs> Po przekątnej!
Ale są takie, słuchaj. Ale to nie są windy. <laughs>
Proszę mnie nie spychać.
Ale Purpose, ty i tak musisz zejść, żeby przesuwać wagonik.
Właśnie nie, bo przesunąłem go na środek. Ja już wiesz, ja już...
A jak pudełko tam wsuniesz sobie, geniuszu?
No dobra, no to w sumie tak.
No.
Ale mogę... O, ja już jestem po drugiej stronie.
Chodź, chodź, Vertez, ja cię będę ciągnęła, to będziesz
<laughs>
Jest!
ciągnął pudełko.
Dobra, mamy to.
A właśnie przecież od ściany możemy przesuwać. Tak jak było od tych.
Jak od ściany? No tak, to dawaj.
No to właśnie na to i przesuwaj.
Mhm, najpierw musiałbym się tam dostać.
O!
Przesunąłeś. No ale dobra. O, jak już jesteś tam na dole, to siedź.
Jasne.
O, dobra. Jedź z nami.
A spróbujcie od ściany się przesuwać.
A ja...
To tak jak było, wiecie, o, widzicie, wszystko się da.
Działa, działa.
To się nawet solo da zrobić.
Przez chwilę, ale działa.
Dup, dup, dup. Dobra, spoko.
W ścianę.
O!
Czekaj, teraz ja muszę sobie...
Się odsunęło.
Ja tu pilnuję, żebyś ty tego pudełka nie rzucił tam, gdzie nie trzeba, wiesz?
Ja zawsze na samym końcu, pewnie, bo najstarszy, tak.
Musisz od góry je popchnąć, bo klocek nie teguje. O, albo tak ci zrobię i teraz pchaj. No to ja nóżką trzymam, nie pudełko. O.
Czekaj.
Widzisz, teraz będzie.
Taki miałem plan.
Dobra. Jedziemy.
A to wy jeszcze... Aha, no, to EZPZ to.
Vertez wali od ściany.
Rozumiem.
Szybciej. <laughs> Woo!
Wii!
Ja nie wiem, czy tu spadać, nie ufam.
Mamy to!
Uważaj na drzazgi.
<clears throat> Ja tak kątem oka popatrzyłem i tak uważaj na czołgi, tak co? O nie.
Ale to fajne by było, gdyby czołgi były. Czołgi są spoko.
Czemu to... Aha, schodki. Dobra, to są schodki po to, żeby zejść. Okej.
Nie, po to, żeby wrócić, jak
Bo to jak wpadniesz, to żebyś ten...
Wejść.
spadniesz. To jest
Tak, tak, tak.
Boże, i tu
parkour!
Właśnie...
właśnie miałam mówić parkury dla mnie.
A!
Toż to wy umiecie w parkurę, a nie ja.
No właśnie widać, ty przeskoczyłaś, a ja spadłem.
No ja właśnie spadłam, bo zobaczyłam film. Idę oglądać. Idzie któryś oglądać ze mną?
Pewnie.
To jest co oglądamy.
Climbing.
Spinaczka.
Climbing!
Climb properly, you need to get higher.
O! Poka, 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 jak się wspina.
This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation. Climbing is as easy as doing yoga.
Smacznego.
The major difference being that yoga leaves you where you started, even if done properly.
<laughs>
Let's break it down.
Raise your hands. Inhale, optional. Approach the obstacle. Lower your hands, grabbing the obstacle. Look down to pull yourself up.
Aha!
O, widzicie? Już parkour nam niepotrzebny.
O kurwa.
Ale to cwancich jest.
Releasing too early or too late will not get you high, and you might
Czemu ty tak dookoła idziesz?
Od moich czasów w grach się trzymało spację.
instead.
O, kurde, bez problemu da się wspinać.
<laughs>
Łe, czat.
Dobra, obejrzane. Gdzie wy jesteście?
Ło, kozak. My na górze.
Gdzie? To czekajcie, to się bierze łapy do góry. I czym się podciąga?
Put your hands up in the air. Oh shit.
No właśnie, <laughs> zrobiłem dokładnie to samo.
Ja chyba jestem za malutka do tego. Czego ty... Jak się podciągasz?
No patrzysz w dół, najpierw patrzysz w górę, a potem w dół.
Spider-Man, Spider-Man.
I tak...
Bez sensu. <laughs> Mechanika tej gry jest zaskakująca.
Put your hands up in the air, put your hands up.
Ja szukam niskiej ściany.
Dawaj, dawaj, Zenek.
Ja nie umiem wysokiej ściany.
Kurwa.
Chyba tamte, co ja widziałam wcześniej.
A, bo my chcieliśmy na skróty, panie Purpose.
No właśnie, bardzo chcieliśmy nas...
Dlatego nam nie wyszło.
Już. <clears throat>
O.
Kozak.
A druga ręka to co?
Nie ma.
Ja mam jedną rękę niepełnosprawną.
Umarła.
W sumie w prawdziwym życiu też, no ale.
Cyk, myk, kurde, pajak. Pa, jakie parkury. Pa to.
Będziesz tu?
Pa to odcinek. Co?
Pato, pato. <laughs> Jak tam sobie radzicie?
Kurde, no. Ale trzęsę się jak galareta normalnie.
Dlaczego? Ale ty, że ty, czy twoja postać?
Znaczy... Moja... No ja trochę też, ale <laughs> to po wczoraj.
Ek.
<laughs> Moja postać, bo to świnka i wiesz.
Oglądamy, oglądamy.
Climbing higher.
Ja.
To get even higher, you need to jump before grabbing the edge.
Climbing higher.
Raise your hands running toward the obstacle. Jump to grab the edge.
A, trzeba już zawczasu mieć ręce, tylko...
Lower your hands, pulling yourself up.
Aha, widzisz.
Walk forward, releasing the hands. Practice timing and use the momentum. If you don't release hands, you will make a fool of yourself by saying goodbye, shaking hands, and walking away without releasing your hand.
<laughs> Zbłaźnisz się.
Etiquette says never do that.
Mhm. Ej, no czego mnie rzuciłeś?
Nie dotknąłem cię, no co ty?
Co?
Czym się rozpędza, że ja się zapytam?
Po prostu się klika tak.
Biegnie.
Po prostu biegniesz?
Ta.
No, wspinaj się.
O kurde, tutaj już mamy pierwsze treningi wysokościowe. Myk.
Ty, no ale ja dalej nie wiem, jak to się robi.
No, ja się przyklijam gdzieś.
Lewy, prawy, patrzysz do góry, podbiegasz pod ścianę, skaczesz i szybko w dół, żeby złapało.
O, tak. Jak Vertez wytłumaczy, tak każdy wie.
Proszę bardzo.
Naprawdę.
Wow, a nawet tak da się wejść bez tego.
Ty, pingwino świnio, idź.
O.
<laughs>
<laughs> Pięknie na świnie. O nie.
No słuchaj, od dołu patrzy pingwin, od góry patrzy świnia, no.
A może on ma na imię Przemek?
<laughs>
<laughs> Pozdrawiamy Crazisa.
Pozdrawiamy wszystkich Przemków.
<laughs>
O, teraz wyszło. Lewa górę, biegnę, spacja w dół! No, wyszłam.
Dobrze.
Co tam macie?
Szczyt. Gdzieś na szczycie
Fuck.
<laughs> Vertez!
góry.
<clears throat>
No, no.
A
<laughs>
Woo!
to trzeba było tam przejść?
I believe.
Bo tutaj też jest jakiś ten, nie?
Au. Tak, czekaj.
Aha, tu jesteśmy.
Więzień jakiś tutaj jest. Wow, i?
Ręce do góry i hop.
A, tu będzie.
<laughs>
Kaczcie do góry. Jak purposze.
Myk.
No idziecie po las. A to tam?
Nie wiem, ja szukam, wiesz, to.
A potem jest lina, spuść linę.
Właśnie.
O, właśnie, zrób liną.
<clears throat>
O, turysta, dostałem tego.
Bo zwiedzasz.
Czekaj, robię Tarzana.
Patera, patera. Myk! O, doskoczyłem.
O.
Pa jakiego Tarzana robię?
O ty!
Ja też chcę na Tarzana!
On ma na skróty drogę.
O, nie doleciałem. <laughs>
Dobra, nieważne.
A ja spadłam.
Ja też spadłem właśnie, przykro mi jest.
A gdzie się pojawisz?
No za tobą. A kuku?
O, chodź, chodź, chodź.
<laughs>
Aha, bo to trzeba to... A nie, no ale to chyba... To musimy na to wchodzić, czy wystarczy?
Ui. No a jak inaczej wyleziesz?
No tam jest przejście, nie? Jest brama taka.
No ale musisz wyleźć na ciuchciu.
Muszę?
No a nie, ej.
Nie będziesz mi mówić, jak mam żyć!
No, no.
<laughs> Jak żeś tam przeskoczył, Vertez?
Normalnie skoczył.
No górą, tak jak tak Madzia widziała.
Ej, czemu mi się postać nie chce wyskoczyć? Po prostu skaczesz tam, tylko musisz wcelować.
No. A ja chciałem na lince, no trochę szkoda, no niech będzie. Trochę zawiodła mnie ta gra, muszę wam powiedzieć, minus 10.
Aha.
No bo się nie rozbujałeś, słuchaj.
Ale <laughs> sam się bujaj. <laughs>
Dobra, trafiłam. Tu mogę zejść, bezpiecznie mogę.
O!
Tu już nie mogę.
To spada. Aha, widzisz.
Już się nie pytam, Vertez, gdzie ty jesteś nawet, wiesz?
Ja niedaleko.
A, już widzę.
Myślę, że tam się nie da doskoczyć jednakowoż.
Patrzę, co tu dają.
<laughs> Pięknie takie robisz dingy-lingy dong tym <laughs> swoją główką. Nie mam pojęcia, co dalej. Chyba zepsułeś, wiesz?
To bardzo mnie to cieszy, ja lubię psuć gry. A dalej mnie nigdzie nie zatrudnili.
A to wiecie, może my tym Tarzanem musimy na górę? Wylazłeś tam?
Próbuję. Na razie to wiesz.
No, po co mnie? <laughs> Chodź, ja cię podepchnę.
<laughs> Dzięki.
Vertez, a z drugiej strony?
Nie wiem.
Kombinujemy. Jak konie pod górę.
Co to jest?
Zastanawiam się, czy na tym Tarzanie nie można byłoby od razu, a my niepotrzebnie tu wleźli, ale teraz na dobrą sprawę nie wrócimy tam.
Nie no, jakoś trzeba, kurczę, wejść na niego.
Nie no, z Tarzana to byłoby ciężkie, to nie jest takie proste.
Mówisz? O, turysta, który znowu? Ja turystę złapałam.
Czemu się
Panowie, tu, tu, tu.
Bo to na początku było w takiej pozycji, że musiałem to przestawić, ale już na gotowe przyszliście.
Aha, rozumiem.
Widzicie? Chodźcie tu.
Czemu?
No tak, i teraz tam skakujemy. Okej, to, no to ma sens. To ja biegnę. <laughs>
Gdzie wskakujecie?
Biegnij, ja cię trzymam. Patrz, tam Purpose biegnie, bo kamień się obrócił w drugą stronę, widzisz? O.
O.
Czyli niestety
Pyk.
I biegnę.
kolaboracja, dobra i...
A druga ręka do góry, to co? Biegnę, biegnę, biegnę. Jej, nie wyskoczyłam i wiszę.
Go, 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 to leć już na dół! Nie!
Odbiłam ci się głową.
Go, go, Power Rangers.
Dobra, to ja ci to przetrzymam i poczekam, aż coś zrobicie fajnego. To będzie dobre.
<laughs> Fajnego czy głupiego, bo to jest różnica.
Jestem na górze.
<laughs> Lepiej
Ciuch, ciuch jestem.
Biegnę, biegnę, biegnę.
fajnego.
Jej! I o. No a druga ręka! No. Dobra.
<clears throat> Wiecie co, chyba...
Mówię, że ja mam jedną rękę, nie halo.
Dam radę!
Udało się, udało się. Uff, czekam na was na szczycie góry.
Teraz ja się boję, że ja się... No nie!
O! A!
Nie! Nie!
O nie!
Naprawdę.
Dobra, ja nie puściłem!
Naprawdę.
O.
Bo ja się wspinałem, ale się złapałem Madzi, się wspinałem <laughs> Maciej.
A ja już ci na początku mówiłam, zostaw moje biodra.
<laughs>
Czekaj, teraz wyleźć nie mogę, się zakliniłam. O. Ale przynajmniej to było wesołe.
Ale u mnie to wyglądało genialnie.
O, to można w ogóle przeskoczyć.
A ja jestem na daszku.
To siedź tam na daszku, ewentualnie jak będzie nam za długo szło, to level skończysz sam.
Nie da się. Nie mogę otworzyć drzwi bez was.
Jak to? A co, 2T?
No ja poczekam teraz.
Nie, po prostu się nie otwierają.
Aha.
Powiedziałem, mam cię w dupie, mam cię w dupie i <clears throat> czekam na Madzie.
Dobra, idę. Vertez, żyjesz? Żyjesz, dobra. Jak mnie nie ma, to ci lepiej, nie?
Żyję.
<laughs>
Nie mam kogo łapać, to łapię za skały, halo.
<laughs>
Tak, to co są pomniki tych, wiecie, w Grecji i tak dalej, nie?
Jesteś. A, no.
Jak mają swoje kochonezy już takie błyszczące.
Aha, czyli te drzwi się jednak nie otwierają.
Tak.
Znaczy, no bo jest tutaj tylko droga jeszcze na szczyt w ten sposób.
No to na kiego my tu przyszli?
A odwróćcie się za siebie.
Aha, dobra. Ha, dobra. No tak, bo przecież jest klameczka, trzeba było ją pociągnąć.
200 IQ trzeba mieć.
<laughs>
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 Siadaj, rozgość się, Madzia, nie ma...
Czekaj, ja biorę głośnik.
<laughs> Aż to taka impreza, dobra.
Stłukłem stół!
O, czekaj, ja za kanapę.
A ja za Madzię. <laughs>
<laughs> O, a tam jest wyjście.
Zaraz zrobimy tu wyjście. Przez balkon.
Czekaj, telewizor zabieram.
A ciekawe, czy jest achievement za powyrzucanie wszystkiego za balkon, ale chyba się nie da wyrzucić, nie? Nie, bo to już...
Nie, bo się nie da stłuc szybki.
Ło! Ja wypadłem za mapę! To koniec.
O.
Co idzie w górę?
Co idzie w górę?
Myk.
O, ja spadłem na poduchę, a wy na twarde. No i bardzo ładnie, to jest sprawiedliwość.
Jak to my? O, chyba będziemy deski szarpać w kolejnym odcinku, bo na dzisiaj to byłoby już tyle, skoro Vertez mówi, że koniec, to koniec. No.
Da się szarpać.
Tak?
O nie, moja wina.
<laughs>
<laughs> Dobrze, za to w kolejnym odcinku będzie wesoło. No, to dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Ze mną był Vertez.
Siemanko.
Był Purpose.
Eluwina!
Ale jak on fajnie stoi, to jedną nóżką na tym materacu.
No kurde, no to jest pozycja zwycięzcy.
<laughs> Kozak! No i byłam sobie ja, tak więc dziękujemy,
O!
<laughs> Dobra.
zapraszamy na kolejny odcinek. Trzymajcie się, no i cześć!
Cześć, cześć!
Jo.